Bramkarz drużyny z Leżajska. W dalszym ciągu przy piłce gospodarze Grzegorz Skórski. Zagranie w pole karne, ale tu sytuację wyjaśnia Andrzej Błotni dalekim wybiciem piłki spod własnej bramki. 34. minuta spotkania. Prawą stroną znów Andrzej Błotni. Dalekie zagranie w kierunku partnera z ataku, ale nie było dobrego dośrodkowania i w dalszym ciągu bez bramek na stadionie przy ulicy Hetmańskiej. 42. minuta spotkania. Dariusz Szmuc, no i goście mogli wpisać się tu na listę strzelców, mogli otworzyć konto bramkowe w tym spotkaniu, a między słupkami bramki Stali stał już Marek Domoń, który zmienił w 38 minucie kontuzjowanego Rafała Pomianka. 45. minuta spotkania. W akcji Stalowcy faulowany tuż przed linią pola karnego na 18 metrze pomocnik gospodarzy Jan Hulbuj, rzut wolny, Witold Baran, ładny techniczny strzał. No i tuż przed gwizdkiem kończącym pierwszą połowę rzeszowianie objęli prowadzenie. Brawa dla Witolda Barana za to uderzenie z rzutu wolnego. 1-0 od 45 minuty. Tuż po przerwie 46. minuta spotkania, znów Stalowcy w ataku. Wprowadzony w przerwie Krzysztof Domin, młody napastnik Stali, wykorzystuje gapiostwo obrońców leżajskich i bramkarz Pogoni Tomasz Krzyżak po raz drugi został pokonany. 2-0 po strzale Krzysztofa Domina. Ta bramka ożywiła nieco senną publiczność na trybunach. Skwar nieco zelżał, no i piłkarze zaczęli grać szybciej, akcje były bardziej efektowne. To 54. minuta spotkania. Rzeszowianie, Arkadiusz Baran, dośrodkowanie na pole karne. Próbował strzelać z półobrotu Marcin Pacuła, ale uderzenie nieudane. 58. minuta spotkania. Zawodnicy Pogoni próbowali rozegrać akcję ofensywną. Skończyło się to na rzucie wolnym dla gospodarzy w środkowej strefie boiska i Stalowcy w ataku. Arkadiusz Baran. Zagranie do Witolda Barana. Dośrodkowanie na pole karne. Tam ładnie wchodził Jan Hulbuj, ale nieco odskoczyła mu piłka przyjęta od klatki piersiowej. Tomasz Krzyżak zażegnał niebezpieczeństwo. 64. minuta spotkania. Mocny strzał Henryka Rożka, weterana Ligowych boisk. A to 68. minuta spotkania. Zagranie Mateusza Rzucidły na lewą stronę, tam Witold Baran i Tomasz Krzyżak, bramkarz drużyny leżajskiej, został pokonany po raz trzeci. Ładna akcja stalowców, dośrodkowanie Witolda Barana. Najpierw strzelał Jarosław Kuter, bramkarz Pogoni zdołał sparować piłkę, ale tuż przed siebie i Krzysztof Domin nie miał problemów z umieszczeniem piłki w siatce. Od 68 minuty stalowcy prowadzili dzisiejszego meczu piłkarskiego Pucharu.